Pobaw się ze mną, Bonifacy, albo wybierzmy się na jakąś wyprawę. Widzicie go. Zabawy, wyprawy. Czego to się smarkaczowi zachciewa? W izbie porządek jest? Myszy w dziurach? W spiżarni spokój? Popatrz na szczeniaka, jaki pilny. Zawsze ja. Ale poczekaj, Bonifacy, ja też kiedyś dorosnę. Zajrzyjmy do młynarza, dziadku. Podobno nowego psa sobie sprawił. Wielki, zły, a głos ma jak grzmot.
O, po co młynarzowi taki pies? Przecież w młynie myszy najwięcej. Kot by się przydał. Co innego u nas. Kury, gęsi. Ma czego nasz szczeniak pilnować.
Koniecznie muszę tego psa zobaczyć, tylko kto będzie pilnował podwórka? Filemonku kochany, muszę na chwilkę wyskoczyć młynarzowego psa obejrzeć. Zastąp mnie. Poszczekasz, kury przepędzisz. Zresztą co ja ci będę tłumaczył? Przecież wiesz, co robić.
A pewnie, że wiem. Wszystko wiem. Beze mnie w tym domu w ogóle nie byłoby porządku. Idź spokojnie. Zastąpię cię. Miau, miau, hał, miau, hał. Miau, miau, hał. Miau, hał.
A cóż się tutaj dzieje? Co to za porządki?
Trudno. Nie udało się, Filemonie. Najgorsze, że młynarz wcale nie ma psa, tylko kota. Kota albo kotkę. Dla mnie to wszystko jedno. A jak łapie myszy?
Zastąp mnie, szczeniaku. Muszę zobaczyć tę kotkę. A ty tu myszy do dziur zapędzisz. Pomiauczysz trochę. Przecież wiesz, co robić. Teraz dopiero będzie zabawa. Spiżarnia nasza.
Nic z tego. My sami musimy pilnować swoich spraw i swoich myszy.
Masz rację, Bonifacy. Musimy. Trochę szkoda, że nie zobaczymy tej kotki, ale...
Ależ zobaczymy. To znaczy, ty jeszcze masz czas. Ja zobaczę i wszystko ci opowiem dokładnie. A ty się spraw w izbie lepiej niż na podwórku.
Poczekaj, Bonifacy, poczekaj. Ja dorosnę. Już niedługo.